Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym vlogu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dzisiaj mamy pierwszego grudnia i moi drodzy, w taki oto sposób zaczynamy vlogmasy. Słuchajcie, dzisiaj filmik taki bardziej organizacyjny. Z góry dziękuję wszystkim tutaj za wysłuchanie i za zrozumienie i wyrozumiałość w ogóle tego, co właśnie tutaj Wam powiem. Słuchajcie, rok temu robiłam vlogmasy dzień w dzień, praktycznie dzień w dzień coś wlatywało, filmiki były takie dłuższe, jakieś cytaty z Pisma Świętego tam były, jakieś takie mini inne vlogmasy, przeróżne rzeczy. Nawet dwa lata temu było coś dzień w dzień. Natomiast moi drodzy, w tym roku postanowiłam zrobić taką mini odmianę i vlogmasy będą tutaj na YouTubie praktycznie co drugi dzień. Czyli jak dzisiaj jest pierwszy, to następny vlogmas będzie trzeciego, następny piątego, siódmego i tak dalej, moi drodzy, co dwa dni. Natomiast w międzyczasie, w tych pustych dniach, czyli na przykład drugiego, czwartego, szóstego, ósmego i dziesiątego, będą vlogmasy na TikToku. I moi drodzy, tak właśnie to będziemy uzupełniać, bo wiem, że niektórzy właśnie z TikToka chcieli, inni chcieli z YouTube'a i ja chciałam to właśnie w taki sposób podzielić. Mam dużo pomysłów na vlogmasy. No w sumie, wiecie, piętnaście vlogmasów tutaj takich dłuższych na YouTubie i chcę, żeby one były tak dopięte na taki ostatni guziczek z taką wisienką na torcie, także będę się starać, żeby każdy vlogmas wyglądał na tyle ciekawie, żeby właśnie z Was zainteresować. I mam przeróżne pomysły, czy to właśnie jakieś pieczenie właśnie pierniczków, czy to jakieś zakupy takie świąteczne, czy to kupowanie prezentów dla bliskich, czy to właśnie jakieś takie świąteczne opowieści, które u mnie w życiu się wydarzyły, jakieś takie, powiedzmy, y, takie tradycje rodzinne w moim domu, czy to w ogóle właśnie pra mojej babci i tak dalej. E, właśnie tak, żeby właśnie Was zainteresować i wprowadzić Was w taki mój punkt widzenia świąt Bożego Narodzenia. Natomiast, moi drodzy, tutaj jedna ważna uwaga i taka jedna wzmianka, którą właśnie bym chciała w tym filmiku organizacyjnym poruszyć i powiedzieć Wam tak. Widziałam i oglądałam filmiki wielu influencerek, tak żeby w ogóle się w pewien sposób, tak nazwijmy to wprost, zainspirować. I moi drodzy, powiem Wam szczerze, jestem ogromnie rozczarowana. Dla mnie vlogmasy powinny być właśnie w taki sposób prowadzone, że jest wprowadzanie właśnie do Adwentu, w sensie przeprowadzanie przez Adwent, takie zaprowadzenie nas do Pana Jezusa, tak żeby każdy z nas poczuł tę Jego bliskość. I właśnie to, że On za niedługo właśnie przyjdzie na ten świat. Natomiast zauważyłam jedną smutną rzecz. E, bardzo wiele ludzi vlogmasy traktuje jak taki moment, a dobra, wybicie się, ludzie lubią vlogmasy, znowu będzie popularność tego, znowu jakieś prezenty tego. I zapominają w tym wszystkim o najważniejszym. To jest tak, jakbyście wy mieli urodziny Ale wy nie jesteście zaproszeni. W taki sposób pewnie podobny czuje się sam Pan Jezus, bo wiele ludzi zapomina o tym najważniejszym, zapomina o genezie w ogóle Bożego Narodzenia, zresztą jak sama nazwa wskazuje, Boże Narodzenie. Bardzo smuci mnie to, że w ogóle teraz święta i w ogóle te całe media przejęły właśnie Boże Narodzenie pod tym względem, a bo prezenty, bo rodzinka, obiadek, tego, kolacyjka, rybeczka i tak dalej. Choineczka, krasnoludki, Mikołajki. Bardzo mi jest przykro, wiecie, ja rozumiem, żeby to przeplatać, okej, żeby tak jakby e, właśnie i, i wierzyć właśnie w świętego Mikołaja, ale tego świętego, prawdziwego i również właśnie wierzyć w to, że ten święty Mikołaj obdarował prezenty, prezentami właśnie biednej i tak dalej. No bo tak chodzi o poznanie, a nie o to, że to jest jakiś pajac w czerwonej właśnie tutaj, w czerwonym jakimś tam stroiku i tak dalej. No powiem Wam szczerze, bardzo mi przykro się na to patrzy. Przykro mi jest też, że właśnie bardzo wiele influencerów, którzy na co dzień mają Pana Boga gdzieś, na co dzień obrażają Boga, wyśmiewają, źle się tak zachowują, nagle robią coś takiego, że robią vlogmasy. Tak spójrzcie czasami na to właśnie w ten taki głębszy sposób, że to nie tylko dla mnie jest przykre, ale i właśnie nawet i do wielu katolików. No i moi drodzy, taka następna rzecz, słuchajcie, skoro już dzisiaj pierwszy vlogmas, to dzisiaj mam do Was właśnie taki fajny cytat z Pisma Świętego, mianowicie, który brzmi tak. Uświęćcie się więc i świętymi bądźcie, ponieważ ja jestem Panem, waszym Bogiem. Przestrzegajcie moich praw i wypełniajcie je. Ja jestem Panem, który was uświęca. I moi drodzy, to jest z Księgi Kapłańskiej, werset yy, właśnie yy, siódmy i ósmy rozdziału dwudziestego. Moi drodzy, ten cytat sprawia, że człowiek, przynajmniej ja to tak rozumiem i ja to tak pragnę właśnie rozumieć i się tym inspirować, że człowiek chce być bliżej Boga. W sensie chodzi mi o dążenie do świętości. O to, żebyście cały ten adwent, właśnie tutaj chcę to właśnie Wam przekazać, żebyście cały ten adwent traktowali jak taki moment nawrócenia, moment zbliżenia się do Pana Boga. Bo tu nie chodzi o to, że każdy z Was na przykład jest wierzący czy coś, albo ktoś nie jest wierzący, ale stricte tutaj właśnie te słowa kieruję właśnie tutaj do nas, do ludzi, którzy starają się właśnie trzymać blisko Pana Boga. Że jeśli chcecie być blisko Pana Boga i na przykład raz w życiu uważacie, że się nawróciliście, to jest myślenie błędne, dlatego że nawet ja jako katoliczka codziennie staram się zbliżyć do Pana Boga na nowo. Praktykuję te właśnie yy, przyjmowanie tych najświętszych sakramentów, tak żeby nie zapominać o tym, tak żeby jakby cały czas być blisko Niego. I taka, moi drodzy, właśnie yy, rzecz, którą tutaj pragnę uwzględnić. My na ziemi mamy żyć tak, jakbyśmy jutro mieli umrzeć i jutro mieli właśnie dostać nagrodę, czyli albo niebo, albo właśnie piekło, no chyba że czyściec, z którego droga też jest właśnie tylko i wyłącznie do nieba. I moi drodzy, zwróćcie na to uwagę, żeby naprawdę patrzeć na, na to wszystko, na cały ten otaczający świat właśnie jak taką Motywację do tego, żeby być coraz bliżej Pana Boga, nawet w tych nawet najdrobniejszych sprawach. Gdziekolwiek idziecie, pamiętajcie, że jesteście osobami wierzącymi i że jakby ludzie czekają na to, żebyście im dali dobry przykład. Także, moi drodzy, nie patrzcie tylko na to, a że dobra, za dwadzieścia lat będę osobą wierzącą i pójdę do świętości i będę dążyć do tej świętości, tylko właśnie już dzisiaj zacznijcie. Cały adwent traktujcie jak taką świetną podróż, która zaprowadzi Was do narodzenia Pana Boga, do tego naszego Zbawiciela, do tego Pana Jezusa. I pamiętajcie o tym i w ogóle nigdy o tym nie zapominajcie, moi drodzy, bo to jest bardzo ważne, żeby nie zapominać, że adwent to jest czas oczekiwania, to nie jest czas kupowania wszystkim prezenty, to nie jest czas, wiecie, kupowania rybki po jak najtańszej kwocie, za jak najtańszą cenę. Okej, wiadomo, to wszystko jest ważne, ale chodzi o to, żeby na, na samym szczycie traktować właśnie samego Pana Boga jak takie, żebyście mnie dobrze teraz zrozumieli, jak taką codzienność. Tak, żeby ten Pan Bóg był ponad tym wszystkim, żebyście się nie zagłębili, a ile to będzie kosztować, a czy to będzie najlepszy prezent, a czy to będzie dobre do ubrania. Moi drodzy, skupcie się na tym, żeby dbać na samym początku o wasze czyste serduszko. I ja również właśnie będę się za was modlić. No i moi drodzy, tutaj właśnie jeszcze taka jedna rzecz na sam koniec, słuchajcie. Jeśli macie jakieś pomysły na jakikolwiek vlog, czy to właśnie na TikToku, taki, który będzie bardzo krótki, taki maksymalnie dwie minutki, czy to właśnie taki vlog tutaj, właśnie taki dłuższy, taki osiem dziesięć minut, to dajcie mi znać w komentarzu. Natomiast już dzisiaj Wam zapowiadam, że na pewno wybiorę komentarz, który będzie najbardziej, najmocniej polajkowany, który będzie miał najwięcej polubień. Także lajkujcie tam sobie wzajemnie komentarze, ja będę później sprawdzać właśnie liczby takie dziwne i wybiorę to, czego najbardziej chcecie. Nieważne, czy to będzie jakaś opowieść, nieważne, czy to będzie coś związane właśnie z wiarą, nieważne, czy to będzie coś związane, nie wiem, z jakimiś pieczeniami na święta i tak dalej. Postaram się to, moi drodzy, tak zorganizować, żebyście byli zadowoleni i mam nadzieję, że ten pierwszy vlog taki wspoma- <laughs> wspomagający, chciałam powiedzieć, taki wprowadzający jest dobry. Wiecie, jak są te pierwsze odcinki wielu seriali, nie? To zwykle pierwszy odcinek nazywa się pilot. Także, moi drodzy, to jest pilot. Pilotowy Vlogmas dwa tysiące dwudziesty trzeci z Najką. Cieszę się, że jesteście, moi drodzy, i wszystkiego dobrego i jak najbardziej owocnego adwentu Wam życzę. Buziaki.